Cześć, tu Hanna. Jest 14 czerwca 2021 roku, a ja jestem w Bajkowej Zagrodzie. Musiałam tutaj przyjechać i zorientować się, jak to będzie z naszym spotkaniem. Zaraz Wam pokażę, jak to jest pięknie, ale okazuje się, zobaczcie za mną konika, ale okazuje się, że to miejsce jest za małe na taką liczbę osób, jaka jest w tej chwili zarejestrowana na spotkanie, szczególnie jeszcze biorąc pod uwagę samochody. To jest idealne miejsce na 20 osób, do 30 się tutaj zmieści. Zaraz zobaczycie, jak tutaj jest. Jest tutaj kilka budynków. I to jest miejsce, gdzie można zanocować i zrobić małe spotkanie, ale ponieważ nam się liczba chętnych tak rozrosła, że już tutaj się nie zmieścimy, dlatego jesteśmy zmuszeni przenieść nasze spotkanie do miejsca, które się nazywa Promenada Zegrze. Jest tutaj niedaleko. Tam można pomieścić 300 osób. I będę tam robiła spotkanie 6 lipca, więc każdy, kto nie został dopisany na 17 czerwca, będzie miał możliwość dopisać się na spotkanie 6 lipca. I jeśli chodzi o spotkania, to proszę nie dzwonić ani nie pisać do Bajkowej Zagrody, ani nie dzwonić, nie pisać do Promenady Zegrze, ponieważ zgłoszenia na spotkanie będą przez info@hempfukushima.pl. Ja podam pod filmikiem kontakt, gdzie należy się zgłaszać. Chyba że chodzi o nocleg, wyłącznie o nocleg, wtedy już bezpośrednio. W nowym miejscu, Promenada Zegrze, można też poprosić o nocleg, więc dla przyjezdnych jest to wygodne miejsce. A dla mnie to, że możemy tam pomieścić więcej osób.
Plan spotkania pozostaje bez zmian. Osoby, które mają rezerwację pokoju w Bajkowej Zagrodzie, będą tutaj prawdopodobnie w tych dwóch budynkach, w tym za mną domku i tutaj w większym domu. A dla tych, którzy się wybierają na spotkanie 17 czerwca, dodam jeszcze parę ujęć z nowego miejsca, czyli promenady Zegrze. W takim miejscu można sobie zrobić spacer. Nad Zalew Zegrzyński. To są okolice Trattoria Americana nad Zalewem Zegrzyńskim. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia na spotkaniach.